Czerwonoarmiści, amerykańscy Marines, żołnierze Września i niemieckiego Wehrmachtu zgodnie i w przyjaźni dokonają po raz ósmy inwazji na Darłowo. Od dwudziestego piątego czerwca do pierwszego lipca na patelni za Parkiem Wodnym w Darłówku odbędzie się dziewiąty Międzynarodowy Zlot Historycznych Pojazdów Wojskowych. Spotkają się na nim między innymi kolekcjonerzy czołgów, transporterów, samochodów i motocykli wojskowych z Polski, Niemiec, Rosji i Ukrainy. Przez tydzień na zaimprowizowanym poligonie można będzie oglądać sprzęt, który brał udział w działaniach drugiej wojny światowej i konfliktach zimnej wojny. Będą także maszyny, które jeszcze niedawno znajdowały się na wyposażeniu wielu armii świata. Poza tym będzie można przyjrzeć się oryginalnym historycznym mundurom i elementom osobistego wyposażenia żołnierzy. Atrakcją imprezy będą inscenizacje bitew, a także stoiska grup bojowych. Odbędzie się również tradycyjna giełda kolekcjonerska. Nie zabraknie konkursów i atrakcji dla publiczności z przejażdżkami czołgiem na czele. W tym roku organizatorzy imprezy kategorycznie zdecydowali, by prezentować na niej wyłącznie historyczne maszyny. Na teren zlotu nie będą wpuszczani właściciele przeróbek i offroadowcy. Wszystko po to, by zlot stał się prawdziwą lekcją historii, na którą serdecznie Państwa zapraszamy.